WIBOR News. Na pytania odpowiada doktor Sebastian Frejowski. Kiedy można spodziewać się pierwszych wyroków w sprawach dotyczących wskaźnika WIBOR?
Wziąwszy pod uwagę obecne obłożenie sądów, oczywiście w zależności od tego, przed jakim sądem będziemy dochodzić swoich praw, to nie byłoby pozbawione sensu, jeśli, jeśli byśmy założyli, że to będzie okres około półtora do dwóch lat na pierwszą instancję i dwóch lat na, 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 na instancję drugą, w razie gdyby, gdyby, gdyby bank się odwoływał. Przy czym wiadomo, to są sprawy precedensowe i one mogą trwać w tym sensie troszeczkę dłużej. Z drugiej strony one nie są też obciążone nadmiernym, złożonym postępowaniem dowodowym. Właściwie tutaj postępowanie dowodowe, które mogłoby wpływać na długość trwania procesu, to są opinie biegłych. Przy czym sądzimy, że w przypadku kolejnych pozwów te opinie biegłych, one już nie będą, nie będą konieczne i że sąd będzie ewentualne wnioski naszych przeciwników procesowych, a więc banków o skorzystanie z dowodu z opinii biegłego będzie, będzie oddalał. Wydaje nam się, że, że te pozwy są na tyle dobrze uzasadnione, na tyle prosto argumentowane, że nie będzie potrzeby, aby korzystać z wiadomości specjalnych. A w związku z tym wydaje mi się, że, że to jest okres do zamknięcia co do zasady około trzech lat. W niektórych przypadkach szybciej, w niektórych może trochę dłużej, ale należałoby się przygotować, że to będą, to będzie gdzieś okres około trzech lat.